Młodzież paliła podręczniki szkolne z dwugłowym austriackim orłem. Choć życie ludzkie nadal obracało się wokół tych samych czynności: kopania ziemniaków, żęcia zboża sierpem, mielenia w żarnach, pasienia krów, międlenia i tkania. Choć właściwie nic się w ludzkim ubóstwie nie zmieniło, ludzie cieszyli się wolnością, swoją żywą, niepodległą Polską.
O kurde, jak późno, zasiedzieliśmy się nieźle, ale to nie był stracony czas, będziemy się zbierać.
Cześć. Cześć.
Polska idzie. Patrz się i słuchaj, oto Polska idzie. Polska idzie. Patrz się i słuchaj, oto Polska idzie. Żywcem w męczeństwie pogrzebana trumnie i zmartwychwstaje królewsko i dumnie. Po bólach zbrodni, gwałtu w ohydzie, by jako ongi z wielkopańskim gestem zająć swe miejsce i zawołać: jestem.
Na zakończenie naszej uroczystości upamiętniającej poświęcenie wielu pokoleń Polaków, którzy oddali swoje życie po to, byśmy my mogli żyć w wolnym kraju, w wolnym kraju w sposób godny Polaka, wysłuchajmy hymnu naszego państwa. Do hymnu.
Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy.